Witajcie, witajcie, to znowu ja, Góral_Gra. Pytanie do graczy będzie na końcu, ale coś wam opowiem. Byłem dziś w pracy, yy, pracowałem na maszynach oczywiście cały dzień, więc używałem słuchawek. Puściłem sobie Kiszaka yy, live'a, zapis trzy czterdzieści trzy na YouTubie wrzucił. trzy godziny, no prawie cztery godziny grał w Titan Questa dwa, w nową grę. I teraz opowiem wam i zadam wam pytanie. Bardzo mnie to interesuje. Jakie wy macie zdanie na ten temat? Sprawa wygląda tak, że Kiszak przeszedł grę, którą dostał za darmo, gdzie opisali mu niby, że jest na dwadzieścia godzin. Przeszedł w niecałe cztery godziny, gdzie jeszcze bawił się buildami i tak dalej, i tak dalej. Gra kosztuje obecnie sto jedenaście złotych i jest w Early Accessie. I pytanie do graczy. Jak myślicie? Opłaca się to kupować czy nie? Bo wiadomo, Kiszak na swoim live'ie powiedział, że to nie jest cena, nie jest warta cena i tak dalej. Wiadomo, okej, zgodzę się. Tylko zastanawiam się, czy nie jest lepiej kupić teraz grę za sto jedenaście złotych i potem po prostu czekać na pełną wersję i macie wtedy grę taniej, bo wiadomo, że oni jak wypuszczą grę w pełnej wersji gry, to może ta ko-, gra kosztować powiedzmy, nie wiem, tam z dwie czy tam dwie i pół stówy, albo nie wiem, niecałe dwie stówy, no nie wiadomo, ale no zastanawiam się, czy jest, bo to jest gra podobna do Diablo, Poe i tak dalej, no hack and slash, wiadomo, idziemy, walczymy i tak dalej. Robimy sobie buildy jakieś i tak dalej. Tylko właśnie się zastanawiam. Dajcie mi znać w komentarzach. Ciekawi mnie po prostu zdanie wszystkich graczy. Co wy o tym myślicie? Gra za sto jedenaście złotych, Early Access, Kiszak ją przeszedł niecałe cztery godziny. Widziałem jeszcze inną recenzję gościa, który przeszedł bodajże w pięć godzin. Ciekawi mnie to. Jak wy do tego podchodzicie? Tyle ode mnie. Trzymajcie się, cześć.